Ludziom pomagam w zbiórkach. Za co mam taki hejt, kurwa? No się kurwa nie zesraj, kobieto. Masz hejt, bo napierdalasz na wszystkich. Pozwalasz, żeby budować zasięgi na hejcie na twoich live'ach. Ta, w prokuratorze zamieszkają. Tylko do sądu, do sądu, do sądu. Jeszcze kurwa żadna sprawa nie poszła. <laughs> Kurwa, dajcie spokój. Lubiłam cię, ale teraz. A co teraz? Siemano, Espresso Szoty. Andzia jest pierdolona, to jest manipulantka, kurwa jebana. Tylko sobie nie zdaję sprawy, cześć Anetka, tak Amira, tylko sobie nie zdaję sprawy, że mnie to nie rusza. Mimo że mówić, że ja zapierdalam, cześć Sylwia, możesz nagrywać, spoko. Może pierdolić, że jestem oszuś, złodziej, zapierdalam pieniądze, że 50 tysięcy mi przelali, że straszę ludzi, szantażuję pieniądze, niech se gada, dla mnie to jest pierdolona manipulantka. Siema Samantha. Mnie już nic nie rusza. Dziękuję, Sylwia. A jak wybierzecie w tym udział, to siedźcie i bierzcie w tym udział. Ale zobaczymy jak długo. Spoko, Aneta. Nie ma problemu. Dla mnie Andzia to jest manipulantka pierdolona. Hejt, hejt i jeszcze raz hejt. Cały czas pomawianie, kłamstwa i szukanie jakichś kurwa sztucznych afer. I pomawianie ludzi. Tyle w temacie, co miałem powiedzieć. Wyrządziłaś, kobieto, ty ludziom bardzo ogromną, wielką krzywdę. Nawet sobie nie zdajesz sprawy, ilu osobom wyrządziłaś krzywdę. Ile osób przez ciebie wyrządziło krzywdę. I nie wycieraj sobie mordy zbiórką, że zbierasz na chore dziecko, dlatego że nic ci nie broni, a nie tłumaczy w hejcie. A ludzie, którzy mają coś do powiedzenia, to wypierdalasz z okna. Wszyscy, którzy nie są przychylni tobie. Jak coś źle powiedzą, to od razu jest zaraz nara i wypierdalasz. Możecie członka zostawić, jak chcecie, bo spadliśmy bardzo. 40 członków mamy tyle. Jest nas 80, może dobijemy członkami. Dawajcie. Ja tak już mówię, byłem chory, ale już trochę się czuję lepiej i będę już z powrotem wracał na live, będę się odpalał coraz szczerze. Wiem, Aneta, wiem, już rozmawiałem właśnie też o tym u Renaty. Andzia, DJ Renka. Andzia, Andzia. Będą mnie od debila wyzywać. Dziękuję. Po pierwsze, Bogusia, ja byłem bardzo chory i to jest... Hej Madzia, hej. Ja dopiero od 4 dni robię live, więc wcześniej nawet mnie nie było na TikToku. Czekajcie, bo mi tutaj lampa wygasła. O. Więc to jest nieprawda, że robiłem live'y. Tak, wielka matka Teresa. Hejterka numer 1 na TikToku.
Ale powiem wam, że obszernie w sobotę zrobię live'a, to ja wam pokażę też kilka fajnych filmików i nagrań. Madzia Andzia mówi, że ja od ludzi wyłudzam pieniądze, okradłem kogoś na 50 tysięcy, że jestem manipulant i tak dalej, że jestem pijak i w ogóle. Się odpaliłem, powiedziałem, że to jest kurwy. I się nie przejmuję. Nagrywać, wstawiać, idźcie do Andzi, powiedzcie. Bogusia nie robiłem, a jak szukasz manipulacji, to idź tam, nie tutaj, bo ja nie robiłem żadnych live'ów. Bo ja byłem chory, miesiąc czasu mnie na TikToku nie było. Dokładnie. Więc dzięki, że dzisiaj przyszliście na chwilę. Obszernie to wam powiem jutro albo pojutrze. Tak, Aneta, wiem. Wiem, doskonale wiem. Więc jeszcze raz powiem, Andzia to jest według mnie manipulantka i oszustka, a więcej wypowiem się jutro albo pojutrze, bo dzisiaj też się jeszcze nie czuję dobrze, źle się czuję, muszę odpocząć trochę. A też się nie mogę denerwować. Zdrowie mi na to niestety nie pozwala. Ale jak chcecie, to idźcie. Idźcie do Andzi i tam możecie jej powiedzieć, co myślicie o niej. Ma teraz live'a. Do Rutkowskiego niby powiedziała, że pojechała. Gówno do Rutkowskiego pojechała. Rutkowski nie rozmawia z takimi ludźmi. Nie na takim poziomie. Więc Andzia jest dla mnie pierdoloną manipulantką. Jutro albo pojutrze zrobię obszerniejszego live'a i wam powiem, co myślę na ten temat. Pokażę wam też kilka filmików i nagrań oraz zdjęć, to sobie sami ocenicie sytuację. Czy to jest normalne. Trzymajcie się, pa!
No.
Będzie z tobą?
Nie, oni.